Witam. W dzisiejszym filmie omówię i zademonstruję, jak zagrać fade. Zapraszam do oglądania.
A więc w dzisiejszym filmie omówię i zademonstruję, jak zagrać fade. Do demonstracji wykorzystam tutaj żelazną siódemkę i wszystkie informacje, które będą zawarte w tym filmie, są w oparciu o to, że właśnie gramy żelazami i że każde uderzenie jest wykonane sweet spotem, czyli środkiem główki kija. Więc co to jest fade? Fade jest to uderzenie, gdzie podczas lotu piłki możemy zauważyć, że piłka skręca w prawo. Teraz co należy zrobić, aby ta piłka skręciła w prawo i co ma wpływ na to, że ta piłka właśnie skręca w powietrzu? Otóż na to, gdzie piłka zakończy swój lot, ma wpływ główka kija i tak jak ona jest ustawiona podczas impaktu. Natomiast to, gdzie piłka rozpoczyna swój lot, na to ma wpływ płaszczyzna zamachu. Więc teraz co zrobić, aby zagrać fade, czyli dla zawodnika praworęcznego lot piłki w lewo, natomiast piłka w powietrzu skręca w prawo i miejmy nadzieję ląduje na naszym celu. Teraz jak musi ta relacja się odbywać? Tutaj na tej grafice właśnie to zademonstruję. Więc biała tyczka pokazuje nam tutaj linię naszego celu. Tyczka najbliżej mnie tutaj pokazuje płaszczyznę zamachu, więc zwróćcie uwagę, ten kij porusza się po płaszczyźnie out to in względem linii naszego celu. I tutaj zwróćcie uwagę, ta główka kija porusza się w lewo od linii naszego celu, czyli nie w linii prostej, a w lewo od linii naszego celu. Tyczka środkowa reprezentuje to, w którą stronę skierowana jest główka kija. Więc jeżeli główka kija jest skierowana pomiędzy płaszczyzną zamachu a linią naszego celu, gdzieś w tym obrębie, wówczas przy takiej płaszczyźnie zamachu nadamy tej piłce rotację boczną, co spowoduje, że piłka będzie skręcała w prawo podczas swojego lotu. Teraz jak bardzo w prawo będzie skręcała, jest to tylko zależne od tego, jak ta główka kija będzie usytuowana, ułożona względem płaszczyzny zamachu, gdzie powinna być delikatnie otwarta, lub linii naszego celu, gdzie właśnie do linii celu powinna być delikatnie zamknięta. Więc teraz w jaki sposób uzyskać w najprostszy sposób taką relację? Słuchajcie, otóż poprzez pozycję wyjściową. Więc jeżeli my chcemy wykonać swing, który będzie out to in względem linii naszego celu, wchodzimy w pozycję wyjściową, która nam da właśnie taką relację. Więc ustawiam się równolegle do linii, tutaj gdzie jest płaszczyzna mojego zamachu.
Główkę kija otwieram delikatnie do tej właśnie płaszczyzny i wykonuję swing, taki jaki znam, wzdłuż tutaj tej linii płaszczyzny zamachu z otwartą główką kija. Można to w ten sposób tutaj ująć. Oczywiście nie chcę jej otworzyć za bardzo, bo to może spowodować zbyt dużą rotację i możemy uderzyć slice'a. Więc tutaj chcemy, aby ta główka kija była delikatnie otwarta do płaszczyzny naszego zamachu. Pozwólcie, że właśnie teraz takie uderzenie Wam zademonstruję. Ok, więc zwróćcie uwagę teraz na lot tej piłki. Ta piłka rozpoczęła delikatnie w lewo, po czym w powietrzu skręciła w prawo i wylądowała właśnie tam, gdzie chciałem, czyli na środku fairwayu. Reasumując, aby uderzyć fade, nasza płaszczyzna zamachu musi pracować po linii out to in, czyli musi pracować w lewą stronę od linii naszego celu, natomiast główka kija musi być delikatnie otwarta do tej właśnie płaszczyzny. Mam nadzieję, że te informacje były dla Ciebie przydatne. Jeśli tak, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i rozsyłaj te filmy do swoich znajomych, tak aby jak największa liczba graczy mogła z nich skorzystać. A w kolejnym odcinku omówię, jak zagrać punch shot. Zapraszam do oglądania.
Witam, Piotr Zygier, ZygaGolfAcademy. Witam w moim salonie w Świdnicy pod Wrocławiem, gdzie i Ty możesz nauczyć się bardziej powtarzalnego swingu, wyeliminować błędy lub nauczyć się czegoś nowego, trenując pod moim okiem. Jeśli jesteś zainteresowany, proszę o kontakt. Wszystkie dane będą podane w opisie tego filmu. Zapraszam.